O miłości, której podobno nie było. Wstyd mi, że cię nigdy nie ujrzałam, nie dotknęłam, przytuliłam, powąchałam. Wstyd mi, ma miłości czysta, tak nieznana, tak niedoświadczona. Podobno nie była, więc czemu zabrana? Cierpieniem co najwyżej usta zaszyć mogę, bo do krzyku prawa podobno tu nie ma. Nigdy nie poczułam bicia serca twego, ty nigdy nie usłyszałeś głosu mojego. Książek nie czytałam, włosów nie gładziłam, na ręce nie brałam i nie całowałam, nie tuliłam w płaczu, ran nie okładałam, nie uczyłam chodzić i nocy nie rwałam. Tak, to wszystko nigdy się nie działo. Więc czemu tak boli coś, co nie istniało? Czytał Bogdan Dmowski.